Sytuacja na polsko-niemieckiej granicy, między innymi w Słubicach i Kostrzynie nad Odrą, jest nadal bardzo uciążliwa, wpływając niestety na systematyczne ograniczanie szans rozwojowych pogranicza. Generuje codzienne poczucie bezradności i niemożność życia w sposób, do którego przez wiele ostatnich lat przywykli mieszkańcy obu stron Odry. Aby przybliżyć rozwiązanie tego problemu, będące zdecydowanie w gestii rządu Niemiec, który przywrócił kontrolę na granicy, marszałek województwa lubuskiego, pan Marcin Jabłoński, po raz kolejny podjął działanie. Mając na względzie przeciągający się brak stosownej reakcji ze strony Niemiec, pan marszałek wystosował pismo w bardzo stanowczym tonie do minister spraw wewnętrznych Republiki Federalnej Niemiec, pani Nancy Faeser, oczekując podjęcia wszelkich możliwych działań zmierzających do poprawy tej dramatycznej sytuacji. Posłuchajmy kilku wypowiedzi, jak sytuacja na granicy wpływa na życie naszych mieszkańców.
Przeszkadzają, bo przecież nie można tutaj dojechać, nie? Mhm. Trzeba łamać przepisy, jeździć jakimiś okrążkami, tak? Także tylko mówię, jak są, y, niedziela się zbliża, tak, sobota, niedziela, poniedziałek, wtedy, wtedy jest problem z dojechaniem tutaj. Bo w ogóle jest y, ciężko na Słubicach, tak? Ludzie nie chcą przyjeżdżać, bo się boją później stać po dwie godziny w kolejce, żeby wyjechać ze Słubic. Y, te kolejki się tworzą przez to, że, że autostrada jest zakorkowana, tak? Że tam sprawdzają te tiry i wszyscy później kierują się na Słubice. Tylko dlatego. Tak to by było wszystko ok. A jakby tam był płynny ruch na, na moście w, w Świecku. No to ja tak sądzę.
No myślę, że, kur, że korki i ta sytuacja, która teraz występuje, no jest niezwykle uciążliwa, nie tylko dla przedsiębiorców, ale również ja sam tutaj pracuję w jednostce kultury, tutaj prowadzimy zajęcia, no i te, um, jeśli chodzi o e, możliwość doprowadzania dzieci na zajęcia, które prowadzimy, jest mocno utrudniona, ale te zajęcia również są prowadzone po stronie niemieckiej w Forum Kleista i jeżeli takie zajęcia odbywają się w sobotę, to praktycznie możliwość dostarczenia tych dzieci na te zajęcia jest zerowa, jeśli chodzi o, o takie momenty, nie? Także uważam, że no, sytuacja z tymi, obecna sytuacja jest niezwykle uciążliwa dla wszystkich um, przedsiębiorców, ludzi kultury, no dla wszystkich mieszkańców.
No właśnie przestałem na weekendy jeździć do Polski, bo są te korki i nie wiem, przez te granice, kontrole um, są jeszcze większe korki i problem jest w tym, że wszystkie tiry, które chcą na Niemcy jechać, przez Słubice przejeżdżają, a nie przez autostradę, nie?
Hmm.
Dużo mniej korków by było jakby um, no, przez autostradę zaraz jechali, nie?
Czyli, czyli mówi pan, że to jest gdzieś zniechęcające dla, powiedzmy, obywateli niemieckich, bo zawsze ta relacja polsko-niemiecka, ten handel, to wszystko odbywało się bardzo mocno. Było tutaj dużo, dużo, dużo jakby tej wymiany, ale w tej chwili mówi pan, że to jest zniechęcające.
No nie za bardzo, choć ludzie z Berlina i tak dojeżdżają, bo tylko w weekend jest możliwe dla nich dojeżdżać i oni stoją tutaj, nie? Ale są kłopoty, bo Um, miasto tu um, drogi w jedno zmienia i nikt się nie trzyma tych nowych przepisów i przez to są wypadki i no hałas ogólnie, no.
Uważam, że jest to duży problem. Nie tylko dla osób, które się poruszają transportem publicznym, jak i samochodami, ale również dla pieszych, bo przejścia dla pieszych są za, zastawione i nie da się przejść. No, jest to bardzo uciążliwe, nawet i w tygodniu. Ciężko nawet do sklepu wejść, normalnie zrobić zakupy. No jest to uciążliwe.
Władze samorządowe gminy i powiatu słubickiego nieustannie szukają rozwiązania tej trudnej sytuacji. Oto komentarz pani burmistrz Słubic Marzeny Słodownik.
Dla nas perspektywa jest przede wszystkim codzienna. My się z tym borykamy i wiemy, co to znaczy. Wiemy, co to znaczy, co znaczą kontrole od ponad roku na granicach Polski i Niemiec. Ja zawsze, kiedy mam wątpliwości, jak, ma, jak powinna w ogóle funkcjonować Unia Europejska i jak powinniśmy podchodzić do integracji, wracam do planu Schumana i do tego, co, co on powiedział, bo tak naprawdę Europa nie będzie od razu całością. Europa składa się z tych wszystkich solidarnych działań, które tak naprawdę realizowane są na gruncie lokalnym. I my jesteśmy takim przykładem. My tutaj na gruncie lokalnym musimy sobie poradzić z problemem, który tak naprawdę jest globalny. Bo jeżeli chodzi o migrantów, no to jest to problem globalny. Co robimy? Bardzo się cieszę, że i marszałek, i pan starosta, i pan wojewoda włączają się i że marszałek wystosował takie pismo, już po raz kolejny zresztą. My ze swojej strony również apelujemy, również rozmawiamy, spotykamy się ze stroną niemiecką i ten temat jest cały czas, cały czas żywy. Natomiast ym, ja uważam, że nie może to, co się dzieje, psuć naszych stosunków tutaj, polsko-niemieckich. My jesteśmy aglomeracją osiemdziesięciotysięczną, jesteśmy jedną tkanką, żywą tkanką miejską i ta tkanka miejska musi sobie poradzić, ponieważ współpracujemy we wszystkich obszarach życia społecznego, gospodarczego. Tutaj mamy wspólne interesy, tutaj jest wspólna edukacja, tutaj jest kultura, wydarzenia. Robimy to, przejeżdżamy codziennie przez granicę, mamy rodziny, mamy znajomów, znajomych, przyjaciół po obu stronach Odry i my tak jakbyśmy byli dużym miastem podzielonym rzeką, połączonym mostem. Dokładnie tak musimy funkcjonować, nie patrząc na to, że jesteśmy na granicy państwa. My tutaj musimy sobie z tym radzić i dlatego ten problem i ten temat jest tak ważny. Chcemy, żeby Słubice były widzialne i z perspektywy Warszawy, i z perspektywy Berlina, bo my tutaj mamy ewidentny problem. Ja chcę podkreślić jedną rzecz teraz, jeszcze zanim przejdę do naszych planów, to, że od, Pierwszych dni, kiedy tutaj jesteśmy, współpraca, współpraca, współpraca. Stoimy w jednym szeregu, mówimy jednym głosem. Chcemy normalności na granicy polsko-niemieckiej. To, to, co się dzieje, nie może zepsuć tego, co myśmy robili przez wiele lat, bo tak naprawdę zanim Polska weszła do Unii Europejskiej, to my już dużo wcześniej współpracowaliśmy tutaj, tak? Nawet jeżeli były to mniejsze projekty, być może jakieś takie próby e, współpracy, integracji, e, łączenia się. Natomiast e, dzisiaj, kiedy już jesteśmy e, w takim dużym rozbiegu, kiedy ja bym chciała, żebyśmy mocne, twarde, fajne, innowacyjne projekty wdrażali, to nagle musimy się cofnąć, bo nagle patrzymy, stoi kontrola. Co jeszcze z naszej strony? Z naszej strony przede wszystkim super, że idą pisma od marszałka, że głos jest konkretny i zdecydowany. My również, pokazując w kilku prostych punktach, co oznaczają dla nas korki, co oznaczają dla nas te utrudnienia, które mamy na co dzień, będziemy pisać do wszystkich włodarzy, łącznie z rządem i parlamentarzystami.
Jako mieszkańcy polsko-niemieckiego pogranicza wierzymy, że ten graniczny, szczególnie w okresach okołoweekendowych Armagedon, zostanie zakończony, a Słubice i Frankfurt nad Odrą będą mogły w pełni cieszyć się prawami wynikającymi z układu Schengen, który gwarantował zniesienie kontroli na wspólnych unijnych granicach.